Le Hawa kuna prita.
Mhm.
Aha! Asada Lisa! Dasa gorda sivata ponche. Wusa kasamura raraka. Nasari ise kona vuela kona tika vuela habahana hodahaida lika. Tribe konahana guala. Konaku kodawika bohuela kona broko. Wala tribe. Wasanida hona funda hatahin.
Aha.
Waina zabahuna fora hrika huya.
Mhm. Mhm. Kumam. Okej. O, to wygląda na rzekę. Ej! Fajnie sobie najeżdżam. Na mapę widzę, jakie są zasoby. Jest pyta. Mi się podobać. Proszę mi się kręci. Ten tydzień to mam hardkorowy. Naprawdę, kurwa. Taki mega hardcore. Tak mnie grypa z tymi oczami wzięła z przyczeki. Być dobry wujek. A dobra tanka na urodziny to caryta. Ha, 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 ha. Tak, może od drugiej strony wszystkim nie, bo... Taty. A spaływala. Pierwszy, że tam chustek jest już. <laughs> Dobra. Okej. To jedziemy na rzekę. Zrobić rybaka. Dobra, gdzie jest ta moja ikona? Tak. Gdzie ja kurna jest to? Tu jest moja chata. Mogę jakoś zaznaczyć? Nie, plus minus. A to. Niby tu jestem. Ta mapa troszeczkę tak nadpierdol się jest zrobiona. Nie wiem, może ma być taki klimat. Ze strony chaty.
Ja w sobie mogę tak się nawigować. A, tu jestem. Rzekę mam na plecach dosłownie w drugą stronę. Tak, tak tędy trafię na rzeczkę. Niepodal krzaczka, gdzie była kaczka dziwaczka. <laughs> O kurwa. W sumie zabiorę sobie bambuleło. Jak mówię, warto zbierać od razu, później człowiek potrzebuje, co nie to szuka jak przygłup. Wiecie, o co chodzi. A tak to sobie od razu wszystko znajdziecie, pozbieracie. Jest chilluwa. 27, 28, 29, o kurwa, 30. Jedno machnięcie, kurwa, no chłop. Moja postać to ma pierdolnięcie z tej siekiery, co by nie mówić. Jak zajebie, to kurwa jedno raz. Patrzcie się, jeb, kurwa, jeszcze z tyłu lecą. No nie, no to jest mega zabawne. Przy pierwszym innym lepszym survivalu, jakby hardkorowy, no to musiałbym kartę oddzielnie ścinać, a tu jeb, kurwa, i wszystko leci. Zaraz będę marudził, kurwa, jak stary dziad dzisiaj. Jestem rozdrażniony. No właśnie. Wtedy jechać streamowałem z kamerą. Nie no, coś takiego mnie to kurde swędzi. <laughs> Jak streamuję z kamerą, to jest głupie. Nie wiem skąd to mam, kurwa. A bez kamery tego nie mam. Chciałem dzisiaj być fajny tego z kamerką. Nikt się nie odezwał, wszyscy śpią pewnie. 10:40. Tylko jak przygłup, kurwa. O, co to było?